Odpalamy protokół Operacja Wybielanie Wizerunku. Pamiętacie wielką medialną wojnę Agnieszki Kaczorowskiej z jej byłymi partnerami z Tańca z Gwiazdami? Pamiętacie, jak Filip Gurłacz przestał ją obserwować na Instagramie? Jak Maria Jeleniewska mówiła, że wciąż ma do niej żal? Jak nowy partner Łukasz Rogacewicz musiał jej bronić? No więc trzymajcie się mocno, bo okazuje się, że tej wojny nigdy nie było. Tak jest, dobrze słyszycie. To wszystko było tylko iluzją, wytworem naszej wyobraźni. A przynajmniej tak próbuje nam teraz wmówić jeden z głównych bohaterów tej sagi, sam Filip Gurłacz. Aktor po tygodniach medialnej ciszy w końcu postanowił zabrać głos. I co powiedział? Że on nie ma i nigdy nie miał żadnego konfliktu z Agnieszką Kaczorowską. Co za szok, co za niespodzianka! A co z tym słynnym unfollow na Instagramie, od którego wszystko się zaczęło? To był, uwaga, przypadek. Tak, pan Filip, robiąc porządki na swoim Instagramie zupełnym, totalnym przypadkiem, odobserwował jedną z najszerszych osób, z którymi pracował. To się zdarza, prawda? My też czasem sprzątając w domu przypadkiem wyrzucamy przez okno telewizor. Normalna sprawa. To jest, proszę Państwa, tłumaczenie tak absurdalne i tak naciągane, że aż piękne. To jest ten poziom robienia z ludzi idiotów, który my w Alert Celebrycki szczerze podziwiamy. Przeanalizujmy to na spokojnie. Przez tygodnie cała Polska żyła ich konfliktem. Inni celebryci komentowali tę sprawę. A teraz on z anielskim spokojem mówi nam, że to wszystko był jeden wielki fake news i nieporozumienie. Pytanie brzmi, dlaczego? Dlaczego on to robi właśnie teraz? Czy ktoś mu kazał to powiedzieć? Czy jego agent wpadł w panikę, że wojna z Kaczorowską zaszkodzi jego karierze? A może, i to jest nasza ulubiona teoria, to jest kolejny, jeszcze bardziej skomplikowany etap tej wielkiej ustawki. Może teraz dla odmiany będą udawać wielką przyjaźń. My, Alert Celebrycki, oczywiście mu nie wierzymy. Ani przez sekundę. Ta historia była zbyt soczysta, zbyt pełna autentycznych, negatywnych emocji, żeby teraz można było ją zamieść pod dywan jednym nieprzekonującym wywiadem. To jest klasyczna, nieudolna próba damage control. Gaszenie pożaru po tym, jak spalił się już cały dom. Jesteśmy niezwykle ciekawi, co na to wszystko powie sama Agnieszka Kaczorowska. Czy ona też nagle przypadkiem znowu go zaobserwuje? Czy może jednak w swoim stylu wbije mu jakąś subtelną, pasywno-agresywną szpilkę? Co myślicie o tym nagłym zwrocie akcji? Wierzycie w jego przypadek? Czy to jest po prostu nieudolna próba ratowania wizerunku? Czekamy na wasze, jak zwykle, wnikliwe opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy dalej prowadzić to śledztwo.